Często my gracze mówimy, że dana gra ma klimat. Dobry czy niedobry to już oczywiście kwestia gustu, ale każda generalnie ma jakiś klimat. Natomiast najczęściej, żeby się w ten klimat lepiej wczuć, gasimy światło, zakładamy słuchawki, no i po prostu gramy. Ale czy da się zrobić coś jeszcze, żeby ten klimat bardziej pogłębić, wzmożyć te wrażenia imersywności płynące z naszego ekranu? Ano można za pomocą światła. Bo jak wiemy, światło jest bardzo ważne i właśnie w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak za pomocą sprzętu od Corsair'a, a konkretnie od zestawu LS100 z dopiskiem iCue, stworzyć nieziemski klimat otaczający nas, graczy, podczas właśnie zagłębiania się w meandry elektronicznej rozgrywki. No dobra, ale o co tak właściwie chodzi? O co tyle krzyku? Ano o nowy produkt Corsair'a, który nazywa się tak enigmatycznie dosyć LS100. Jest to zestaw pasków LEDowych, które swoją funkcją mają przypominać coś, co pewnie możecie kojarzyć z telewizorów Philipsa, co się nazywa Ambilight. Czyli generalnie jest to takie podświetlenie krawędziowe, które daje piękny efekt takiej łuny, takiej zorzy bijącej właśnie z telewizorów w kierunku tego, co jest przede wszystkim za nim, czyli pewnie jakiejś ściany, co sprawia, że obraz, który jest właśnie na ekranie, poniekąd wylewa się z niego, tworząc taką piękną poświatę właśnie dookoła monitora, czy to telewizora w przypadku właśnie Ambilightu i telewizoru Philipsa. Ale my nie o Philipsie, my o Corsair'u. A Corsair właśnie wymyślił coś, co będzie dawało bardzo podobny efekt, ale na waszych monitorach. Oczywiście to nie musi być tak, że musicie z tego korzystać dokładnie w taki sposób, jeżeli wolicie mieć jeden statyczny kolor, ale oczywiście pulsujący, czy tam gdzieś dynamicznie przechodzący przez całą paletę kolorów RGB, to nie ma najmniejszego problemu, możecie też to również ustawić w taki sposób. Niemniej jednak mnie jako gracza głównie interesowało poszerzenie tego właśnie wrażenia imersji, tego zagłębienia się w rozgrywkę i przyznam, że grą, która mi najbardziej przypada do gustu, jeżeli chodzi o testy LS100, był właśnie Battlefront 2, ponieważ tam jest cała masa dynamicznych świateł, które cały czas gdzieś tam nas mijają, dynamicznie się cały czas zmieniają.
I to naprawdę była bardzo przyjemna rozgrywka, biorąc pod uwagę, że nie tylko to, co działo się na ekranie, było niezwykle dynamiczne, ale też to, co się działo w pokoju, było równie intensywne. I moi drodzy, skąd w ogóle ten pomysł się wziął? Otóż, tak jak wam mówię, moje stanowisko już od dłuższego czasu było projektem poniekąd skończonym, ale brakowało mi takiej wisienki na torcie, takiej kropki nad i, czegoś, co mogłoby sprawić, że nie tylko by się dobrze prezentowało na zdjęciach, ale mogłoby również dawać całkiem fajne efekty, takie typowo filmowe. I stwierdziłem, że dobrym właśnie bajerem będzie coś dynamicznego, co by się zmieniało na moim stanowisku i cóż to mogło być innego, jak nie właśnie podświetlenie. Z tym, że moje podświetlenie jest dosyć już stare, bo sam projekt ma ogólnie już około 3 lat, więc ten pasek LEDowy, który jest z tyłu za biurkiem, to jest ogólnie nieadresowalny pasek LEDowy, czyli jeden po prostu kolor i tyle, który mogę sobie tam ewentualnie zmienić, dostosować jego barwę, ale nic poza tym. Natomiast sam komputer, jak i myszka, klawiatura to jest już troszeczkę bardziej dynamiczny zestaw, plus oczywiście to, co jest na monitorze, nie mogłoby się wydawać, że zestaw jest kompletny i gotowy. No i właśnie wtedy wchodzi Corsair, nie powiem, że cały na biało, bo u mnie na biało-fioletowo akurat, ale tutaj generalnie w barwach RGB i przygotowuje dla nas coś, co może sprawić, że marzenie takiej osoby jak ja właśnie się spełnia, ponieważ to, co jest na monitorze, jeszcze dodatkowo się wylewa, rozlewa, nazwijmy to, jak tam sobie tylko może nie chcemy, na ścianę, tworząc niesamowite efekty wizualne właśnie podczas rozgrywki. Pewnie pojawi się pytanie, no dobra, ale czy to jest trudne, jeżeli chodzi o konfigurację? Absolutnie nie. Sam montaż, sama kwestia takiego manualnego po prostu przyczepienia tych pasków za monitorem to jest absolutny banał. Ja akurat się nie postarałem, muszę się przyznać, że trochę to zrobiłem na, za przeproszeniem, odwal się, ponieważ będę monitor zmieniał, więc też stwierdziłem, że montowanie tego super ekstra na sztywno nie ma sensu, tym bardziej, że nie chciałem sobie też zniszczyć tego monitora jeszcze przed jego ewentualną też sprzedażą, więc tak jest to zamontowane trochę na słowo honoru, ale się trzyma. Generalnie wykorzystałem po prostu wszystkich elementów montażowych, a w ich skład wchodzi między innymi taki właśnie zestaw specjalnych klipsów, które mają też oczywiście klej, dzięki czemu wszystkie kable możemy sobie elegancko poukładać, tak żeby nie wystawały poza ramki monitora, oraz specjalnych magnesów, które mają również swoją warstwę kleju, dzięki czemu magnes trzyma oczywiście sam pasek LEDowy, natomiast magnes trzyma się do monitora, do właśnie jego obudowy na kleju, tak żeby to było wszystko sztywne i stabilne. I w moim przypadku zastosowałem tylko po dwa magnesy na jeden pasek, co od razu Wam mówię jest ilością zbyt małą, żeby no komfortowo z tego wszystkiego skorzystać. Oczywiście to się trzyma, jeżeli macie w miarę taki monitor prosty, Plus jakoś tam tym mocno nie potrząsacie, ale polecam zdecydowanie użyć wszystkich magnesów, plus oczywiście wszystkich tych klipsów, żeby po prostu no nie było tak, że pewnego dnia wam to wszystko spadnie gdzieś tam za monitor, odczepi się i będzie po prostu problem tam sięgnąć, to zamontować. Może się również pojawić pytanie, czy da się jeszcze bardziej zwiększyć intensywność tych kolorów. Otóż da się, stosując jeszcze dodatkowe paski od Lighting Node Pro. W sensie od Corsair'a tego serii Lighting Node Pro, czyli takiego dodatkowego zestawu, takiego kitu można powiedzieć, pasków LEDowych, które mają również swoje adresowalne diody. To jest bardzo istotne właśnie. Czyli to, że te diody można sobie programować osobno. To nie jest tak, że pasek świeci jednym kolorem i elo, to jest tak, że każda dioda jest adresowalna w sposób pojedynczy. Dzięki temu możemy też sobie te paski przyczepić równolegle do właśnie LS100 i dzięki temu jeszcze bardziej wzmocnić to, co te paski będą nam oferowały, jeżeli chodzi o tą właśnie piękną kolorystykę. Ale oczywiście pomysłów na wykorzystanie tych pasków jest dużo więcej. Ja tutaj wszystkie nie zaprezentuję Wam w tym filmie, ponieważ dopiero będę zmieniał monitory, więc też będę robił wszystko tak na tip-top. Na razie to wszystko było takie mega poglądowe, ale ja sam już wpadłem na pomysł, który będę prawdopodobnie realizował, a mianowicie sobie zrobię taki bajer, że za monitorem umieszczę oczywiście te paski LS100 plus dwa takie jeszcze dodatkowe paski poszerzające ten cały zestaw, czyli łącznie będzie ich z tyłu 6, plus właśnie z tych pasków serii Node Pro zrobię sobie jeszcze podświetlenie z tyłu za całym biurkiem. Co jeżeli dobrze sobie to wszystko w głowie wizualizuję, będzie dawało taki efekt, że przykładowo jeżeli coś, nie wiem, wybucha na ekranie, czy ogólnie przechodzę przez jakieś drzwi, cokolwiek innego, zmienia się bardzo mocno właśnie scena, dynamika oświetlenia, to całe moje stanowisko będzie buchało wręcz właśnie tym światłem, które wydobywa się z ekranu, a że planuję zakupić monitor 34 cale Ultra Wide, no to może to dawać bardzo fajny, bardzo konkretny, wymierny efekt i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. No dobrze, ale czy to jest tylko tak, że musimy korzystać z tych pasków jako takiego naszego swoistego ambilightu? Ano nie, jeżeli macie oczywiście inne pomysły, to Corsair Was nie ogranicza. Ich apka, która właśnie nazywa się tak jak cały system, czyli iCue, oferuje Wam dosłownie multum możliwości tego, co możecie z tymi paskami zrobić. Chcecie jeden konkretny kolor, macie jeden konkretny kolor. Chcecie, żeby każda dioda była w innym kolorze, każda dioda będzie w innym kolorze. Chcecie przykładowo mieć, nie wiem, jakiś motyw świetlny, który będzie się zmieniał wraz z waszym nastrojem, z porą dnia, z temperaturą waszego procesora, nie ma najmniejszego problemu. Możecie nawet sobie ustawić, żeby przy temperaturze procesora rzędu 40 stopni wszystko było na zielono, a kiedy gracie, kiedy wasz setup się nagrzewa, to będą zmieniały paski kolory przez żółty, pomarańczowy, aż do czerwonego, tak żebyście wiedzieli, że musicie kończyć, no bo wam się zaraz procesor przegrzeje. Z innych pomysłów oczywiście jeszcze Tęcza, ten taki system rainbow, który też może dawać bardzo fajne efekty przy na przykład jeszcze dodatkowo klawiaturze, myszce czy podkładce posiadającej podobny efekt. No po prostu zabawy jest tutaj co niemiara. Chcecie, żeby przykładowo, nie wiem, paski LEDowe pulsowały w rytm muzyki, której słuchacie? Nie ma problemu. Chcecie, żeby kolor waszego setupu był inny wtedy, kiedy na przykład wasza postać się leczy, niżeli wtedy, kiedy jest po prostu w biegu? Też da się to wszystko zrobić. Oczywiście w grach jest to wszystko ciężej zaprogramować, ale niektóre gry mają już oczywiście wbudowane swoje pewne profile ustawień tych właśnie pasków LEDowych, dzięki czemu po prostu grając też poniekąd ta rozgrywka wchłania Was jeszcze bardziej, dzięki temu, że klawiatura, myszka, no i po prostu wszystkie elementy systemu iCue uzupełniają się wraz z tym, co dzieje się na ekranie. Fajne jest również to, że wielu producentów gier już zaimplementowało w swoich tytułach właśnie wiele predefiniowanych ustawień podświetleń. I na przykład bardzo polubiłem się z grą Apex, ponieważ ona w pełni wykorzystuje potencjał naszej klawiatury, myszki, podkładki, a teraz właśnie też również i monitora. I dzięki temu gra mi się w tą grę zupełnie inaczej niż kiedyś, po prostu patrząc się w ekran i nie zwracając w ogóle uwagi na to, co się dzieje dookoła mnie. A teraz, kiedy przeładowuję, kiedy dostaję obrażenia, kiedy komuś zadaję obrażenia, to klawiatura, myszka, wszystko dosłownie emanuje tymi informacjami w moją stronę i to sprawia, że czuję się dosłownie, jakbym był na tej arenie walk. Natomiast ja wiem, że mogą się odezwać głosy sceptyków i powiedzą: Michał, podniecasz się jakimiś tam LEDami dla dzieci. No, może i tak, natomiast co ja poradzę, że mnie takie rzeczy cieszą i jeżeli was też cieszą, jeżeli też byście chcieli mieć podobny system u siebie, no to jedyne, co mogę powiedzieć, to naprawdę szczerze polecam, bo zabawy jest co niemiara. Jeżeli macie cierpliwość oraz chęci, żeby sobie wszystko pod siebie poustawiać, to wierzcie mi, że wasz zestaw, wasz setup, wasze stanowisko będzie absolutnie unikatowe i jedyne w swoim rodzaju, właśnie między innymi dzięki produktom z serii iCue, bo oczywiście to nie jest tak, że wszystko musicie mieć z iCue, ale najlepiej by było, gdybyście właśnie celowali w Corsairza, wtedy wszystko będzie bez problemu z sobą współpracowało. I to już, moi drodzy, wszystko, co dla Was przygotowałem w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobał, a jeżeli tak, to łapa w górę i komentarz są bardzo mile widziane. Tymczasem dzięki Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Na razie.